To Zadra, pies pirotechnik. Przed jej nosem nic się nie ukryje. W dniu meczu na stadionie pierwsi pojawiają się właśnie eksperci od materiałów wybuchowych.
Odnajdowaliśmy różnego rodzaju drobne materiały, były to race, były to, były to świece, różnego rodzaju materiały przygotowane metodą chałupniczą. Jednakże nie były to żadne środki pirotechniczne.
Chodzą, sprawdzają, ustawiają.
Praca tutaj jest zajmująca, wcale nie jest taka oczywiście prosta, jak się niektórym wydaje.
W końcu Legia to klub wojskowych, lekko więc nie jest. Zanim wokół areny zmagań piłkarzy pojawi się ochrona, specy od bezpieczeństwa przechodzą obowiązkową odprawę.
Jeśli coś się dzieje takiego, to żeby też starali się reagować.
Nad bezpieczeństwem, zarówno przed meczem, jak i w jego trakcie, czuwa się też z góry. To prawdziwe centrum dowodzenia. sto pięćdziesiąt dwie kamery monitoringu bez przerwy obserwują to, co dzieje się na stadionie i w jego okolicy.
No jest sporo kamer do, do obsługi i do y, przyglądania się temu, co się dzieje na stadionie. Czasami decyzje, które tutaj są podejmowane, nie, nie są łatwe.
Jola Aneta, Jola Aneta, pamiętajcie.
Z ochroną bez przerwy współpracują wolontariusze. Ich praca często jest niedoceniana. To błąd, bo tak zwana służba informacyjna ma co robić.
Jesteśmy od tego, żeby po pierwsze informować wszystkich kibiców, gdzie jest ich miejsce, gdzie jest ich sektor. Jeżeli coś dzieje się nie tak, to informujemy o tym ochronę, aczkolwiek chcemy najpierw my pierwsi załagodzić sprawę.
Bo jak wiadomo, wolontariusze zawsze są najbliżej widzów. Problemu z trafieniem w odpowiednie miejsce nie ma za to delegat z ramienia Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wysłannik P Z P N u trzy godziny przed pierwszym gwizdkiem sędziego spotyka się z przedstawicielami ochrony i służb mundurowych. Godzinę później z sędziami.
Ustalamy tam stroje, sędziowie sprawdzają, czy wszystko jest ok ze strojami, czy zgadza się z, z zaleceniami sędziów.
A także dokładny czas wyjścia piłkarzy na boisko czy rozpoczęcia meczu. Wraz z pojawieniem się pierwszych kibiców na stadion wjeżdżają służby ratunkowe. Takie są przepisy. Stadion Legii Warszawa zlokalizowany przy ulicy Łazienkowskiej trzy jest jednym z najnowocześniejszych tego typu obiektów w Polsce i Europie. Tutaj wszystko musi być zapięte na ostatni guzik.
To, co próbujemy zrobić, to jest mieć poziom organizacyjny na takim samym poziomie, jak mają najlepsze kluby w Europie.
Poza dwupoziomowymi trybunami mogącymi pomieścić ponad trzydzieści tysięcy kibiców, na Pepsi Arenie znajdują się tak zwane strefy V I P. Tutaj mecz smakuje zupełnie inaczej.
Poza tym, że mamy standardową ofertę, czyli oglądamy mecz, możemy zjeść pyszne menu serwowane przez restaurację Belvedere. Jest to niewątpliwie szczególne miejsce pod kątem relacji biznesowych.
Zupełnie inaczej mecz ogląda się też z tej trybuny. To strefa rodzinna, na której zgodnie z tradycją pojawiają się sami piłkarze Legii Warszawa. Zanim jednak, w tym przypadku Tomasz Jodłowiec, zajmie miejsce na widowni, musi rozdać setki autografów.
Cieszy nas to, że młodzi, młodzi kibice przyciąga, są przyciągani na, na trybuny i oni również nam pomagają w dużej mierze.
Kibicom w dużej mierze pomagają ci panowie. To im wojskowi zawdzięczają oprawę multimedialną na stadionie.
Dwie godziny przed meczem jesteśmy w pełnej gotowości i od tego momentu skupiamy się na budowaniu atmosfery na stadionie. Im bliżej do meczu, tym, tym bardziej staramy się wprowadzać więcej energii na stadion, żeby kibice też poczuli atmosferę.
Kibice Legii Warszawa wyraźnie czują tę atmosferę, bo nie od dziś nazywani są najlepszymi w Polsce.